Siemanko wszystkim, z tej strony Tropco i witam w kolejnym odcinku Farminga 22 na mapce Hoyt-Peyron. W tym odcinku zajmiemy się rozsiewaniem nawozów oraz myciem maszyn, późniejszymi porządkami. W tym celu właśnie wyciągniemy sobie ten rozsiewacz tutaj z krzaków. Myślę, że zapniemy go do fendzika. Także już go odpalam. Żeby tylko psa nie rozjechać. Uhuhu. Trochę mnie poniosła fantazja. Oj, promień skrętu trochę do dupy. Mam nadzieję, że fendzik sobie poradzi z tym rozsiewaczem. A wygląda na to, że tak. O, przepiękny fendzik. Fajnie się ten zestaw prezentuje. Nawrócę sobie tutaj. Okej. Dobra, niech on sobie pyka. A ja sobie wsiądę do klasika i podjadę pod Big Baga. Okej. O, sypie się. Tak ledwo, ledwo, ale się sypie. Aha. No to jeden Big Bag będzie mało. W takim razie. Kurde. O, i całkiem fajnie.
Tutaj się nakręcę trochę teraz. No co jest? Czemu on nie sypie? Nie wiem, co jest grane. Podjadę tak jak poprzednio. Kurde, zawsze coś musi być nie tak. O, udało się. No, jakoś dużo tego nie ma. Uwaga, piesku. Kurde. 1271 litrów. Zaczniemy sobie od tego pola bliżej. Jakie on ma szerokości? 18 metrów? Jeszcze nie ufam tym. 18 metrów. Przesuniemy w tą stronę. Ok. No co jest? No i rozsiewasz. Także udało się opanować, kurde to, ale mam nadzieję, że mi tego nawozu chociaż wystarczy na to jedno pole. Chociaż powoli go ubywa z tego, co widzę.
No ale mimo wszystko. Okej. Ten GPS mi dupę ratuje. Ale zestawik też piękny, nie? Ten Amazone z Fendzikiem. Kurde, idealnie pasuje. Świetnie to wygląda. Naprawdę. Okej. No i kolejny paseczek. I zdecydowałem się od razu po siewie to rozsiać, żeby tego nie ubijać potem, bo zobaczcie, jakie tu są balony wielkie. Olbrzymie te opony są. Dobra, tu sobie poprzeczniaka zrobię. Muszę jakoś wykręcić się. No idealnie się udało całe pole obsiać. I zaraz pojedziemy na to drugie polko. Nie będę musiał rozsiewacz schować, kurde, pod jakąś wiatę chyba. A i tutaj już bez GPS-a myślę, że na spokojnie możemy zrobić tego poprzeczniaczka. I jak to wygląda? O kurde, ale lag. Nawiezienie 50%. Dobrze. Tutaj mamy nawiezione.
Okej. No i też się udało. Za pierwszym zamachem tego GPS-a ustawić. Także fenomenalnie. Ten Amazon jest oczywiście z modów, bo oryginalnie nie ma takiego rozsiewacza, ale te dodane przez Giants do podstawowej wersji gry są po prostu... No nie są już takie fajne. No już się nimi nagrałem w 19, w 17, no to ileż można. Ileż kurde można. A ten tutaj jest całkiem fajniutki i idealnie pasuje do mojej gospodarki. No i rozsiewanie kurde też sporo zajmuje, widzę. No już 11 minuta odcinka, a ja dwa pola dopiero zrobiłem. Także kurde. Myślałem, że to trochę szybciej pójdzie. No ale trudno. Ciągniczek pięknie ciśnie. To w kolejnym odcinku myślę, że może coś pożniwujemy tej soi. Bo w sumie dawno nie było żniw na kanale, a pasowałoby się tym zająć. Może jakieś nocne żniwa. Ale zobaczymy, zobaczymy. Póki co jedyna robota, jaką mam, to rozsiewanie nawozu.
Mógłbym trochę dalej to rozrzucać, no ale nie można mieć wszystkiego. Całkiem i tak usprawnia to pracę. Okej. Chwilę pod prąd podjedziemy. I mogę sobie zawrócić o tutaj. To, że całe pole będzie nieobsiane, no to nie szkodzi. Ważne, żeby większość była nawieziona. A pojedyncze fragmenty to ja bym się nimi w ogóle nie przejmował. Ważne jest tutaj, co się dzieje. Oj, szybciutka praca, kurde. 14 minut i po prostu nawóz rozrzucony. To jeszcze mi zostanie na jeden sezon na tym rozsiewaczu. Także fantastycznie. Możemy jechać myć maszynki. Oczywiście rozsiewacza nie będę mył, bo to nie ma sensu. Okej, tu sobie cofniemy. Mogę jeszcze cofnąć trochę? A już nie za bardzo. Tutaj sobie zapnę tura już do fendzika. Bo to zaraz będziemy miód wywozić.
Ok. No, Fendta tutaj zostawię. I umyję sobie tak. Masej był myty, ale siewnik pasuje umyć, bo dopiero co używany. A szkoda go zgnoić. Agregacik też sobie umyję. I siewniczek Amazona też sobie tutaj umyję. Obciążnik też w sumie mogę umyć. Beleczkę. Ok. I należy odstawić teraz to wszystko na miejsce. Ok. Teraz siewnik. Siewniczek na jego miejsce oczywiście. Żeby tylko nie przypierdzielić. Ok. No i klasiorka jeszcze pasuje umyć. Też dawno nie był myty. Włącznie z obciążniczkiem i turem. Także jak myć maszyny, to wszystkie naraz. Zapomniałem, jak się kurde Może Alt H? O, Alt H. I sobie spróbujemy zrobić taką ładną miniaturkę. Tylko tutaj mi to przeszkadza. O, może. O. W ten sposób. I tak. I mamy zrzut ekranu, ok. Czyli wszystko pięknie, ładnie. Dobra, to sobie odstawię. Obciążnik oczywiście na sam początek. Ładowacz czołowy. Ok. W ten sposób. I teraz cofnę po agregat. I też go sobie schowam, żeby to wszystko już było na swoim miejscu. Oj, uciekaj, uciekaj pieseł. Ok. I agregacik. Ok. Także dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych. Na razie, trzymajcie się i cześć.